Witam. Witam po tej długiej przerwie technicznej. Sprawdziłam z ciekawości, kiedy ostatni raz nagrywałam i było to, kochani, 11 listopada. <laughs> Tak, dokładnie. Dobrze, że mój mikrofon stoi w dobrze widocznym miejscu, bo na pewno zapomniałabym o jego istnieniu. I tak biedny stał, stał i patrzył na mnie, dławił się kurzem, aż w końcu powiedziałam sama sobie, że ten czas właśnie nadszedł. Także nie znikamy z anteny jak TVP Info i wracamy do naszych rozmów. Jednym z plusów takiego znikania, i to nie tylko z anteny, jest świadomość, że po jakimś czasie w człowieku pojawia się tęsknota i to właśnie dzięki takim emocjom jesteśmy w stanie trochę więcej dowiedzieć się o sobie, co jest dla nas ważne, co sprawia nam przyjemność, kiedy możemy mówić o dyskomforcie. Uświadamiamy sobie może po prostu radość i ta chwilowa rozłąka uświadamia nam, jak bardzo szczęśliwi jesteśmy na przykład przy kimś. Zdecydowanie tęsknota nie jest miłością, a zaledwie elementem w niej występującym. Tak samo nie ma miłości bez tęsknoty i nie tęskni się nie kochając. Zawsze, gdzie pojawia się jakiś wyższy ładunek emocjonalny, tam będzie występować tęsknota. I tak długo, jak trwa miłość, tak długo tęsknota będzie istnieć. Może ona dotyczyć wielu spraw. Możemy tęsknić za pięknem, za brakiem tego piękna widzianego oczami naszej wyobraźni, do jedności, do prawdy, do sprawiedliwości. Tęsknimy za wolnością, utraconym czasem, za domem, kiedy przebywamy na emigracji, wydarzeniami z przeszłości, które nas ukształtowały, smakiem dzieciństwa czy za naszymi starymi poglądami, osobowością. Mierzymy się z ograniczeniami, którym przeciwstawia się własna wola i sprawczość. Jednak w obliczu tęsknoty stajemy się bezradni i bezsilni. Tęsknota bywa również porównywana do szczęścia, a żeby w ogóle można było mówić o szczęściu, to człowiek musi najpierw sięgnąć głębi, czyli doświadczyć tego piękna utraty i cierpienia, by stać się bardziej świadomym i zadowolonym. Dlatego życie takiego człowieka waha się między szczęściem a nieszczęściem, tęsknotą za utraconym szczęściem. Utrata jako kluczowe hasło cierpienia okazuje się być powszechnym zjawiskiem współczesnych czasów, kiedy dominuje myślenie nad przeszłością. Szczególnie jeśli nasze fantazjowanie o utraconym, obrazy, które pojawiają się w głowie, nie prowadzą do osiągnięcia stanu spełnienia naszych wyobrażeń i musimy zderzyć się ze smutną rzeczywistością. Tęsknota również może wiązać się z przyszłością, z przeczuciem utraty, na przykład relacji, dnia jutrzejszego, z przyczyn niewiadomych, nieznanych, jeszcze nieokreślonych. Pobudzana jest taką utratą harmonii, przeczuciem utraty dawnego porządku, jak wybuchająca wojna, zamieszki czy demonstracje. Osobistym i subiektywnym aspektem, o jaki zahacza również tęsknota, Są zerwane więzi, relacje społeczne czy znalezienie się poza nawiasem tych relacji. Destruktywnymi następstwami tęsknoty jest apatia, lęk, rozdrażnienie, stronienie w kontaktach z innymi ludźmi, alienacja, często opisywana jako choroba duszy. I bardzo często jej potencjał wynika z nieodwzajemnionego uczucia, miłości. I nie ma znaczenia, czy jest to miłość matki do dziecka, czy miłość romantyczna. Pamiętam jak dziś, że kiedyś przyjaźniłam się z takim chłopakiem, który wiecznie fantazjował i kreował w głowie sytuacje, które nigdy się nie wydarzyły i były związane z jego rodziną. Chciał po prostu mieć normalną rodzinę, wolną od alkoholowych libacji i być wolny od poczucia wstydu i porzucenia, kiedy to alkohol grał główną rolę, a dzieci schodziły na dalszy plan. I on tak, słuchajcie, fantazjował. I to długie lata i pokładał nadzieję w to, że jego matka się w końcu ogarnie. Nawet grubo po tym, jak się wyprowadził z domu rodzinnego. Myślę, że wierzy i tęskni do dziś. Także całe swoje życie poświęcił na tęsknocie. Tęsknił za czymś, czego nie miał nigdy. Może słyszał z innych opowieści i wracał ciągle do domu. Tęsknota więc da się opisać wzruszeniem, pragnieniem powrotu, chęcią odzyskania czegoś dla siebie. Rodzi się ona z sentymentu za czymś, co mogło być lub za czymś minionym i może również przechodzić w stan budzenia nadziei, odnawiania własnego samopoczucia, odnowienia utraconych więzi, relacji i odzyskiwania kondycji. Akurat ten etap jest mi dosyć bliski i z moich osobistych powodów wolałabym chyba przejść jakąś operację kasowania wspomnień, tylko po to, żeby pozbyć się niektórych informacji i wspomnień z mojego mózgu. Czasami myślę, że aż za bardzo niektóre z nich wbiły mi się w tą syntezę tworzenia mojego kodu genetycznego i oto właśnie w taki sposób narodziła się porażka. Kontynuując o miłości, to od zawsze wydawała mi się konkretniejsza i dotyczyła określonego przedmiotu, a tęsknota dalej pozostaje tęsknotą. I co gorsza, miłość zostaje albo przychodzi i odchodzi. I te porażki, ten ból można jakoś znieść, poradzić sobie, zażegnać, a tęsknota się zmienia. I zmienia się w taki sposób, że zmienia tylko swój kamuflaż, przechodzi na coś innego, przechodzi poszczególne etapy, aż w końcu orientujemy się, jak bardzo potrafi być upierdliwa i uciążliwa. I czym bardziej wkładamy w to nasz wysiłek, by pozbyć się jej z naszego życia i przestać tak się czuć, tym bardziej się spalamy, denerwujemy się i nic z tego konkretnego nie wychodzi. Umiejętność przyszłego tolerowania rozdzielenia, braku objawów tęsknoty zależy od tego, jak w przeszłości rozegrało się te pierwsze rozstanie w naszym życiu. Wtedy, kiedy jeszcze byliśmy na etapie bezbronnego dziecka. Czy było to dla nas gwałtowne i budzące w nas pewne poczucie zagrożenia, a może wręcz przeciwnie, przebiegało w sposób naturalny i łagodny.
I znowu, na kolejną lekcję tęsknoty jesteśmy narażeni, kiedy kończymy roczek. Dziecko wtedy zaczyna chodzić, szybko rośnie i jeszcze szybciej się uczy. Odkrywanie własnej sprawności i wiara we własne możliwości, które wydają się być wtedy jak tak potężne i nieograniczone, sprawia, że dziecko balansuje na granicy czegoś, co w psychologii nazywane jest manią, czyli takim zjawiskiem nadmiernie podniesionego nastroju. Więc nie zawsze ta mama będzie mu potrzebna i tylko właściwa reakcja matki na ten etap dojrzewania przyniesie w przyszłości zdrowe żniwo reakcji na przeżywaną separację. Jedną z reakcji wymierzoną w tęsknotę jest atak na więź, która z zewnątrz może wyglądać jak świetna zabawa i najczęściej mówimy tutaj o ucieczce w dobry nastrój. Nie chcemy doświadczać objawów straty i uznajemy, że więź nie jest dla nas czymś wartościowym, a utrata ukochanej osoby nie jest wcale żadnym brakiem. Znajomy obraz, prawda? Ile to razy słyszało się, jak chłopak lub dziewczyna po rozstaniu od razu biegnie do klubu w celu poprawienia sobie nastroju i wyparcia emocji. Przybieranie określonego dystansu może pomóc poradzić sobie z chwilową separacją, ale myślę, że nie jest dobrym i skutecznym rozwiązaniem na dłuższą metę. Druga technika albo opcja to atak na partnera. Nie chodzi tutaj o to, żeby fizycznie atakować partnera, ale bardziej o walkę wewnętrzną. Taka walka, która toczy się gdzieś w środku, w sercu i polega na tym, że jesteśmy tak zagniewani na partnera, który nas opuścił, wyjechał, że nie chcemy przez jakiś czas utrzymywać z nim kontaktu. Nie odbieramy od niego żadnych SMS-ów, nie odpisujemy, nie kontaktujemy się w żaden wybrany sposób. Nie odbieramy telefonów. Taką trzecią strategią radzenia sobie z tęsknotą i chyba najczęściej spotykaną, wydaje mi się, że ma to też związek z poczuciem własnej wartości i polega na tym, że wracamy do modelu ataku na siebie i do projekcji wczesnodziecięcych odczuć i uczuć. Zaczynamy atakować i obwiniać siebie za czyjeś zniknięcie. Coś zniknął, bo byliśmy beznadziejni, niewystarczający, coś źle zrobiliśmy albo za mało. Najczęściej towarzyszy temu głęboka rozpacz, głęboka strata, która paraliżuje nas w wykonaniu takich najprostszych czynności, jak chociażby wstawanie z łóżka, wtedy brak jest nam motywacji i chęci do działania. Możemy przestać kochać, ale dalej tęsknić za człowiekiem, czyjąś obecnością, emocjami, a nawet depresją. Niektóre osoby, które cierpią na depresję lub inne zaburzenia natury psychicznej przez kilka lat, zwłaszcza w okresie wchodzenia w dorosłość i kształtowania dopiero swojej tożsamości, takie osoby mogą mieć poczucie, że ten depresyjny nastrój stanowi część ich tożsamości. A podczas leczenia lub w procesie zdrowienia może pojawić się tęsknota z przekonaniem do częściowej utraty osobowości i tożsamości przed czasem zdrowienia. Choroba zwykle trwa tak długo, że osoby takie nie pamiętają siebie sprzed lat, kiedy być może potrafiły patrzeć na świat w sposób bardziej pozytywny, a negatywizm, negatywne odczucia, myśli są jedynym, co znają i pamiętają. Depresja bywa również pewnego rodzaju łącznikiem do tworzenia głębszych relacji opartych na wzajemnym rozumieniu. Emocje w depresji są bardzo intensywne i głębokie, a ludzie mogą tęsknić za wyrazistym odczuwaniem emocji, jak również nad głęboką analizą siebie oraz rzeczywistości. Wtedy nawet teksty piosenek, filmy przeżywa się mocniej. Mogą mieć poczucie, że były wtedy bardziej autentyczne, kreatywne i potrafiły dostrzegać więcej niż przeciętny człowiek. Byli bardziej czulsi, dostrzegali więcej zmian w codzienności, a proces zdrowienia stał się czasem, kiedy tą kreatywność utracili. Stali pisać wiersze, stali się bardziej otępiali, przyziemni, pozbawieni tej iskry. Dlatego jakiś odsetek ludzi z depresją nie decyduje się na podjęcie leczenia. Tak samo jest w przypadku anhedonii. Osoby takie mogą tęsknić za wyrażaniem głębszych emocji. Czasami mogą myśleć, że byłoby fajnie czuć coś więcej niż być na poziomie emocjonalnego tostera. I podejmują się wszelkich prób, by przywrócić normalność. Czasami ich testowanie siebie, ciała, sięga naprawdę mrocznych zakamarków i robią to tylko po to, by przerwać ten cykl trwania w beznadziei. Oczywiście tęsknota jest budowaniem więzi pomiędzy mną, tą osobą tęskniącą, a czymś, za czym tęsknię. Za czym ta moja myśl wybiega. Więź zawsze ma charakter szczególny, dlatego że ten cały proces przeżywania zależny jest tylko ode mnie i mogą go wywoływać okoliczności pojawiające się, zachodzące obok mnie lub występować w sposób spontaniczny. Jak już sobie powiedzieliśmy, nie mamy wpływu raczej na to, w jaki sposób reagujemy, gdyż jest to związane z ukształtowanym trybem przeżywania straty pochodzącym z naszego dzieciństwa. Czasami jednak jest uruchamiany przez nas, a podczas tęsknoty ponownie otwieramy niektóre miejsca, zdarzenia, rozmowy, więzi, które odżywają wtedy, kiedy pojawia się melancholia. I rodzi się pytanie, czy warto przerywać spokój, odnawiać wspomnienia, burzyć mury? Mam na to pewną koncepcję, ale dzisiaj pozwolę sobie skończyć tym akcentem, a do tego tematu jeszcze kiedyś wrócimy. Było mi bardzo miło zajmować Wasz czas i dziękuję pięknie moim słuchaczom za cierpliwość i dzielne słuchanie. I wszystkiego najlepszego tak w ogóle w nowym 2024. Jeszcze nie miałam okazji złożyć Wam życzeń. To była Natalia i podcast o tęsknocie. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia, cześć.